Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Puszczę Wam Brauna, jak obraża głowę państwa rosyjskiego, nie nazywając wprost zbrodniarzem, ale on to mówi.
Czy pana zdaniem Władimir Putin jest mordercą?
Prowadzi wojnę i jest najwyższym przełożonym ludzi, którzy walczą, a jak walczą, to zadają też śmierć i szerzą zniszczenie. Problem w tym, że Włodzimierz Putin nie wypowiedział tej wojny. Problem w tym, że władze rosyjskie upierają się nazywać te operacje na różne sposoby, ale właśnie tak, żeby nie nazywać jej wojną. I stąd, można powiedzieć, Włodzimierz Putin sam znalazł się na spalonym z własnej woli. Gdyby nie owijał rzeczy w bawełnę i ogłosił światu, że toczy wojnę, no to wtedy wszystkie te sprawy byłyby podporządkowane prawu międzynarodowemu, które stanów wojny dotyczy. A tak, z jego własnej woli to wojna nie jest. No więc jeżeli ktoś kogoś zabija i podpala i wjeżdża ciężkim sprzętem, czy też nadlatuje, a nie jest to wojna, no to co to jest wobec tego? Powtarzam, Włodzimierz
Tak. Od Lenina do Putina, książka pana Brauna. A ćwoki uważają, że to jest prorosyjski polityk. Niesamowite, proszę Państwa. To trzeba mieć naprawdę siano w głowie, trociny w głowie, żeby tak prostych wniosków nie móc wyciągnąć. Kim jest pan Grzegorz Braun, który krytykuje innych, że owijają w bawełnę, a sam sneaky, sneaky, trudno stwierdzić, co on mówi dla prostego człowieka. Tak, Braun powiedział dokładnie, że Putin jest mordercą. Proszę Państwa, to jest jakiś obłęd. To jest jakiś obłęd. Przypomnijmy sobie te wszystkie specjalne operacje Stanów Zjednoczonych, w tym wciągniętej do tych operacji przez rządy tam i Lewicy, i Platformy, i PiSu, polskich żołnierzy, które nigdy wojną podobno nie były. To były misje, misjonarze jechali. Proszę Państwa, no nie dajmy się zwariować. Nie dajmy się zwariować.